Dzień dobry. Nasz temat prezentacji to modelowanie zmysłu dotyku. Autorzy to Stanisław Krawczyk oraz Jakub Woźniak. Wyróżniamy dwa rodzaje czucia: powierzchniowe oraz głębokie. Pierwsze z nich sprowadza się do otrzymywania wrażeń dotykowych, ciepła, zimna, pieczenia czy swędzenia. Z kolei czucie głębokie polega na odbieraniu wrażeń z narządów wewnętrznych, mięśni, stawów i tym podobne. Czucie głębokie zwane jest inaczej propriocepcją i pozwala nam na określenie ułożenia naszego własnego ciała. Jest ono powiązane ze zmysłem równowagi, któremu odpowiada błędnik błoniasty w uchu wewnętrznym. Choć obydwa typy czucia uważane są za jeden zmysł, pełnią one dość liczne i zróżnicowane role. Istnieje wiele rodzajów receptorów czuciowych, które różnią się między sobą wrażliwością na poszczególne bodźce oraz rozmieszczeniem na ludzkim ciele. Tutaj krótko wspomnę o ciałku Krausego. Jest to najmniejszy receptor czuciowy, który należy do receptorów zmysłowych odpowiadających za odczuwanie zimna. Znajduje się on w skórze właściwej i adaptuje się wolno. Teraz porównamy sobie mechanoreceptory obecne w ludzkiej skórze. Są to łąkotki dotykowe Merkela, ciałka dotykowe Meissnera, ciałka blaszkowate Paciniego oraz ciałka Ruffiniego. Tutaj uwzględniono takie parametry jak typowy stymulant, szybkość adaptacji czy pole recepcyjne. Jak widzimy, przykładowo łąkotki dotykowe oraz ciałka Ruffiniego cechuje powolna adaptacja. W tym miejscu wspomnę krótko o korze somatosensorycznej. Zlokalizowana jest ona w płacie ciemieniowym w bezpośrednim sąsiedztwie kory ruchowej i to właśnie do niej docierają wszelkie informacje z receptorów czuciowych powierzchni ciała i naszych narządów wewnętrznych. W tym miejscu przechodzimy do streszczenia pierwszego artykułu. Opisano w nim eksperyment mający na celu określenie aktywności mózgu w zależności od lepkości dotykanego obiektu. W tym celu wykorzystano tak zwane funkcjonalne obrazowanie metodą rezonansu magnetycznego. W takim badaniu jako miarę aktywności określonych obszarów mózgu stosuje się tak zwaną odpowiedź Blood Oxygenation Level Dependent.
I w tym miejscu tylko szybko wspomnę, że istotny dla skuteczności całego eksperymentu istotne jest dobranie odpowiednich metod statystycznych analizy zebranych danych. Pierwszy etap eksperymentu stanowiły testy psychofizyczne. Uczestnicy po krótkim dotknięciu specjalnie przygotowanej próbki mieli odpowiedzieć na dwa pytania. Pierwsze z nich polegało na stwierdzeniu, czy obiekt ich zdaniem jest lepki bądź nie, zaś w drugim należało podać przybliżoną jakby taką wartość kleistości względem dwóch referencyjnych próbek o wartościach zero i siedemdziesiąt. I na podstawie takich rezultatów przygotowane wcześniej próbki eksperymentalne podzielono na dwa różne zestawy. Właściwa część eksperymentu wykazała znaczną aktywność w obszarach pierwszorzędnej kory czuciowej oraz grzbietowo-bocznej kory przedczołowej. Dodatkowo, zgodnie z podejrzeniami naukowców, wyraźne obszary aktywacji pojawiły się między innymi w gałce bladej, skorupie, jądrze ogoniastym, wzgórzu, wyspie czy korze skroniowej, co wskazuje, że obszary te mogą sprzyjać rozróżnianiu różnej intensywności kleistości na podstawie percepcji dotykowej. Kolejny artykuł naukowy dotyczył aspektu psychologicznego dotyku. Analizowano możliwość wykorzystania odpowiedniej stymulacji dotykowej jako elementu terapii psychologicznej dla osób wysoce samokrytycznych. Oprócz testów psychologicznych uwzględniono również pomiary ślinowej alfa-amylazy oraz kortyzolu. Analizowano dwie formy stymulacji dotykowej, mianowicie masaż obu dłoni oraz przytrzymywanie w dłoniach poduszeczki. Dodatkowo uwzględniono tutaj porównanie względem takiej techniki jak obrazowanie skoncentrowane na współczuciu. Badania wykazały, że odpowiedni masaż dłoni może istotnie zmniejszyć poziom kortyzolu u wszystkich badanych. Z kolei efekt ten jest widocznie słabszy przy stymulacji dotykowej w formie trzymania poduszeczki. To samo potwierdziły testy emocjonalne. Wykazały one bowiem po wykonaniu masażu zwiększenie się poczucia bezpieczeństwa i relaksacji oraz zmniejszenie się wpływu negatywnych odczuć. Z kolei druga forma zajęć dotykowych jedynie nieco zwiększyła stopień zrelaksowania się uczestniczek. Dodatkowo okazało się, że masaż dłoni spisuje się lepiej niż technika obrazowania współczucia ze względu na zdecydowanie niższy przyrost poziomu ślinowej alfa-amylazy bezpośrednio po zajęciach. Wskazuje to, że technika Stymulacji dotykowej poprzez masaż może doskonale sprawdzić się przy zajęciach wstępnych w ramach terapii dla osób wysoce samokrytycznych.
Haptyczna percepcja krzywizny jako forma detekcji neuropatii obwodowej po chemioterapii. Wiele chorób może doprowadzić do zaburzeń czucia. U osób po chemioterapii może wystąpić neuropatia obwodowa. Podjęto już próby sformułowania podstawowych testów dotykowych, jednakże nie stały się one popularne, głównie ze względu długiego czasu wykonania bądź niezadowalających efektów. Autorzy artykułu zaproponowali test, gdzie wykorzystana jest detekcja krzywizny. W artykule również przedstawione są techniki wyliczenia czułości i ostrości dotykowej dla kolejno problemu klasyfikacji obiekt płaski zakrzywiony oraz o większym stopniu zakrzywienia. Po prawej stronie slajdu możemy zobaczyć, jak przebiegałby taki test oraz jak, jak, jakie są różnice między bloczkami płaskimi oraz zakrzywionymi oraz różnice między bloczkami o, różnej, o różnym zakrzywieniu. Dokładna analiza statystyczna wskazała, że opisywana metoda generuje wyniki poprawne zgodnie z rezultatami podobnych eksperymentów. Zastosowanie takich metod może ułatwić wstępną klasyfikację osób z uszkodzeniem nerwów obwodowych i innych schorzeń, innymi schorzeniami skutkującymi zaburzeniami funkcji czucia powierzchniowego. Test cechuje się szybkością wykonania, prostotą, łatwością zrozumienia zadań, minimalnych wymagań, przez co ma wyraźnie większe szanse na upowszechnienie się w świecie medycznym. Aktywność chory kory somatosensorycznej a faktura obiektu. Proponowane badanie jest uproszczoną wersją eksperymentu z dwa tysiące trzynastego roku, w którym naukowcy analizowali swoiste wielowymiarowe reprezentacje faktury dotykanego obiektu, jakie powstały w mózgu. Jednakże wykonane ono było na makakach królewskich i wiązało się z integracją chirurgiczną. Analizowano tam średnie momenty aktywacji stu czterdziestu jeden wybranych neuronów w korze somatosensorycznej na obecność jednej z dwudziestu różnych faktur. Dodatkowo próbowano określić, w jaki sposób tworzona jest ich reprezentacja. Nasza propozycja eksperymentu. Znaczy, celem naszego eksperymentu jest określenie, które faktury wymagają bardziej złożonego procesu klasyfikacji i wychwycenie ewentualnych różnic w przebiegu tego procesu względem wieku. Sprzęt i metodyka. No to wykonamy badanie E K G. E, analiza danych. Określenie aktywności mózgu będzie sprowadzone do wyliczenia tak zwanego Global Field Power. Miara ta została wprowadzona już kilka dekad temu i sprowadza się do wyliczenia sumy kwadratów wartości potencjału E K G na każdej elektrodzie. W efekcie otrzymujemy przebiegi czasowe z lokalnymi maksimami oraz minimalnymi minimami całkowitej mocy. Dodatkowo wcześniej dokonuje się filtracja, by otrzymać między innymi fale beta, gamma i tak dalej.
To grup, grupa badania. Nasza populacja będzie składała się ze stu osób, w tym dwudziestu przedstawicieli do lat dziesięciu, czterdziestu między dwadzieścia a czterdzieści lat, dwudziestu pomiędzy czterdzieści a sześćdziesiąt i dwudziestu powyżej sześćdziesiątego roku życia. Oczekujemy, że zaawansowanie procesu klasyfikacji będzie zależne od złożoności tekstury, a sam proces klasyfikacji nie ulegnie wielkim zmianom względem wieku. Sugerowany koszt około dwudziestu tysięcy. Podsumowanie. Dotyk stanowi jeden z najważniejszych ludzkich zmysłów, istotny dla zachowania wysokiego poziomu życia. Udowodniono pozytywny wpływ stymulacji dotykowej na samopoczucie człowieka. Stanowi ona kluczowy element do prawidłowego rozwoju człowieka w pierwszych miesiącach jego życia. Różne wartości fizyczne, śliskość, kleistość, faktura i tym podobne dotykanego obiektu skutkują aktywnością nieco innych obszarów mózgu. Tworzone są niejako swoistego rodzaju złożone reprezentacje tychże obiektów. Testy psychofizyczne obejmujące stymulację dotykową można wykorzystać jako narzędzie wstępnej diagnozy schorzeń układu nerwowego. Wyróżniamy zarówno czucie powierzchniowe oraz głębokie. Pomimo zróżnicowania funkcji często uznawane są one za zmysł. Nasze źródła. Dziękujemy za uwagę.